Pojedziemy sobie pod wiatrak, nagram jakiś odcinek z waszymi motocyklami, bo dawno nie było. A podsyłacie mi cały czas i mam dużo właśnie na mailu tego. W tym odcinku będą wasze sendy i rieju. Tam głównie 50, ale poprzerabiane też niektóre. I już jesteśmy na miejscu pod wiatrakiem, zaraz zaczynamy odcinek. No więc tak, pierwsze moto to będzie od Dawida, jest to Rieju MRT 50 z 2014 roku z Baniochy. Nic więcej nie napisane, mamy tylko 4 zdjęcia, także sami ocencie, jak to wygląda. Drugie moto trochę z dłuższym opisem. Siema, wysyłam Ci zdjęcia oraz opis mojej derbi Sendy 50 cm3, dwusuw z 2008 roku, seria, ale bez blokad. Moto posiadam od miesiąca i jestem jak na razie bardzo zadowolony. Kupiona została bez okleiny, całe czarne plastiki, ale tydzień temu wpadła nowa okleina i paski na koła Rockstar. Senda jak na razie jest seria, lecz za około miesiąc wpada nowy cylek 80 i jakiś fajny wydeszek. Jak na razie VMAX wynosi około 110 km na godzinę, myślę, że Ci się spodoba, pozdro. No całkiem fajna okleina, podobna do jednej z sendy z naszej ekipy. Następne moto przesyła nam Oliwier, jest to Rieju MRX 70. Szybki jest jak na swoją pojemność, zadbany jak na swój rok. No szkoda tylko, że rocznika nie podałeś, ale po zdjęciach widzę, że chyba świeży motocykl. Kolejne moto, cześć, wysyłam Ci swoją Derbi Sendę DRD. Derbi to moje pierwsze moto z biegami, bo wcześniej śmigałem tylko skuterkiem. Polecam bardzo, mocy nie brakuje. Derbi posiada cylinder Malossi 80 cm3. Wymieniona jest lampa na customową, akumulator oraz olej w skrzyni. Chcę pomalować w niej plastiki na biało i jakoś okleić. Pozdro od Daniela i Mateusza dla Dąbera, Ciebie i całej ekipy. Dzięki również Ci pozdrawiamy. Następne moto, po zdjęciach widać, że od razu będzie kozackie. Siema, chciałbym Ci przedstawić moją maszynę, jaką jest Rieju MRT 50x74 z 2012 roku. Motocykl mam od 29 września 2018 roku, jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. Supermoto jest świeżo po projekcie dotyczących zmian wizualnych. Set Malina 74 z tłokiem Barry Kit, gaźnik Dellorto 16 mm seria, V Top Racing Race HQ. Sprzęgło Top Performance kompletne, przednie zawieszenie USD Marcosi jakieś 40 mm, tylny amortyzator gazowy, odlefane felgi, aluminiowy wahacz. Najwięcej bujnąłem te dwa kółka na przyłożeniach 13-48, było 102 km na godzinę, co jest potwierdzone GPS-em. Poniżej podsyłam kilka zdjęć, pozdrawiam serdecznie cały Wieliszew, Asię, Dąbera, Boczka, no i oczywiście Ciebie. Trzymaj się szerokiej drogi. Dzięki, pozdro. No dzięki, również Was wszystkich pozdrawiam. Widać, że sporo kasy włożyłeś w ten projekt. Ja Wam mogę polecić taką cyfrową platformę transakcyjną Binatex. Jest to coś w rodzaju takiej giełdy walutowej, zaraz Wam pokażę, jak to działa. Wpisujecie kwotę, jaką chcecie obstawić, na przykład 100 dolarów. Obserwujecie wykresy, czy rośnie, czy maleje. No i trzeba przewidzieć po prostu, czy będzie dalej malało, czy rosło. Jak uważacie, że maleje, no to obstawiacie w dół, czyli zainwestujecie w spadek. Klikam czerwony przycisk. I trzeba teraz odczekać 30 sekund, no i obserwować wykresy, żeby nam nie wzrosło ponad to, co obstawiliśmy. Jak widać, mi się teraz udało. W krótkim czasie zarobiłem 83 dolary. Ja już na swoim koncie mam 256 dolarów, także nieźle udało mi się trochę dorobić. Na wachę i tuning do kładzisza, jak widać, już zarobiłem. A jeśli wy chcecie spróbować swoich sił na tej stronce, no to link macie w opisie pod tym filmem, także zajrzyjcie. A teraz przechodzimy do następnego moto, również doinwestowane. Będzie teraz to Senda. Moto od Kuby doinwestowane wizualnie, w sensie okleina. I siema, wysyłam do Ciebie zdjęcia mojej Sendy DRD Racing, którą kupiłem 6 kwietnia tego roku. Jest to rok 2010. Senda posiada takie rzeczy jak wydech Yasuni R3, gaźnik Dellorto 17,5, ma serię na portach, złote lagi Paioli. Sendy przebieg na obecną chwilę to plus minus 1000 km, także niedużo. Jest to bardzo zrywne jak na serię. VMAX 100, 110 na godzinę, jakiś tuning optyczny TNT. Z Sendy jestem bardzo zadowolony, pozdrawiam Ciebie i cały kanał. Dzięki, również pozdro. Kolejne moto. Siema, to mój motor Rieju MRX 50 z 2008 roku. Kupiłem je miesiąc temu za śmieszne pieniądze, 850 zł. Motor w 100% był sprawny, kupiłem do niego nowe hamulce, nakładki na szprychy, gripy, membranę, króciec. Siedzi w nim gaźnik 14 i oryginalny cylek 50. VMAX to około 90 na godzinę. Mam w planach zrobić 90 cm sześciennych, ale to na spokojnie. Chyba wszystko, pozdrawiam, liczę, że maszyna będzie w odcinku, liczę na jakąś dobrą opinię. Narka, Oskar. Dzięki za zdjęcia, również Cię pozdrawiam. No twoje Rieju na tle innych to trochę słabo wypada, z jakąś fajną okleiną, każdy motor od razu lepiej by wyglądał, ale rozumiem, nie każdy ma fundusze na takie rzeczy. Nie patrząc na inne moto, no to całkiem spoko by wyglądała, gdyby miała jeszcze czarne felgi i całe czarne plastiki bez tych naklejek, no ale to tylko moja opinia.
Następne moto. Cześć, mam na imię Olaf i podsyłam swoją sendę do odcinka. Może trochę o mojej sendzie, a mianowicie jest to model DRD Extreme z 2014 roku. Jestem trzecim właścicielem w Polsce, kupiłem ją w kwietniu 2019 i do tej pory zrobiłem tylko uszczelkę pod głowicą, która była już wydmuchana przy kupnie. Silnikowo jest to seryjna 50, niecałe 13 tysięcy przebiegu. Cylinder jest po szlifie na tłoku Barrikit. W sendzie jest zamontowany układ wydechowy Yasuni Cross HM, który bardzo podnosi moc całego moto. Na tyle siedzi opona Continental Conti Sport Attack 2 w rozmiarze 130 na 80, a na przodzie Michelin Pilot Street 110 na 80. W planach jest projekt, który prawdopodobnie będzie realizowany w zimę. Na zębatkach 14 przód i 53 tył. Moto leci 95-98 po prostej i 106 z górki, <laughs> aczkolwiek ja zazwyczaj jeżdżę około 70-80. No to niezłe testy były. Z górki też sprawdzane, z wiatrem pod wiatr ile leci. Na koniec chciałbym zapytać, czy pozdrowisz mnie oraz moich kumpli Mateusza i Bartka. Pozdrawiam Ciebie i całą ekipę, z którą latasz. No oczywiście, że Was pozdrawiam. Następne moto teraz. Tym razem będzie to 125. Siema, mam do pokazania swoje SM, czyli Rieju SMX 125 w czterosuwie. W Rieju jest ten sam silnik co w Yamaszce XT 125, TTR 125, YBR, Sendzie, Husqvarnie WSM. VMAX to plus minus 90. Posiadam go od sierpnia tamtego roku. Z ciekawszych rzeczy to tyle. Mogę dodać tylko, że mam zamiar zrobić jakiś fajny projekt na tym Rieju, ale wiadomka, pieniądze zbieram. Super pomysł na serię z pokazywaniem maszyn swoich widzów, oby więcej takich. Jak tylko czas pozwoli, to na pewno będzie więcej tych odcinków, zważywszy na to, że wysyłacie mi coraz więcej ich. Także na pewno będą odcinki. Ostatnia już send w tym odcinku. Siema, kupiłem derbi Sendę DRD Pro rok temu. Zrobiłem remont silnika na taki set. Cylinder Barrikit 70, 2 metra kit, wydech Yasuni Cross HM, gaźnik Dell'Orto 21, lampa Polisport MMX, nowy akumulator, także nakleiłem okleinę. Senda DRD Pro różni się tym, że ma aluminiową ramę i wahacz, tylny amortyzator gazowy na kołysce, lagi USD firmy Marzocchi, rozrusznik tarczy 300 mm, elektryczny licznik i według mnie ładniejsze plastiki. No i teraz ostatnie moto w tym odcinku od Kamila. Jest to Rieju MRT 50 z 13 roku, który nabył 6 lutego 19 roku. Motorek ładnie wkręca się na obroty, nic nie puka, nic nie stuka, jest cały w oryginale. Jedynie co przy nim robiłem, to elektryka, wymiana stacyjki na nowo oraz nakleiłem wlepy i inne pierdoły kosmetyczne. VMAX około 90 na godzinę. Planuję założyć mu koła enduro i przerobić go na 80 cm. To by było na tyle. Pozdro. Jeśli filmik Wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Dajcie jakiś komentarz pod filmem, jak nie subujecie, no to zostawcie suba.
Jeśli chcecie, żeby wasz motocykl znalazł się w moim odcinku, no to musicie mi wysłać kilka zdjęć wraz z opisem na maila podanego w opisie pod tym filmikiem, także zajrzyjcie do opisu. A u mnie ładna pogoda, cieplutko, także ja lecę śmigać dalej kładem. Możecie napisać w komentarzu, jak tam u was z pogodą. U mnie całkiem ciepło, nie wiem, z 25 stopni na pewno. Wentylator trzeba załączyć, bo już 98 złapał. Jakbym zapomniał, to i tak by się sam załączył. Bo tak go podłączyłem. Ale zawsze sobie wolę wcześniej go chłodzić, jak jest tak ciepło. Tym bardziej, że wiem, że będę zaraz go upalał. Zaraz sobie na ośkę poderwiemy. Nie wiem w sumie, jaki mam bieg. A, na koło chcesz? No ba. <laughs> Ja już myślałem, że ktoś leci się przypróć czy coś. A tu na koło chciałem zobaczyć. Takich fanów to ja lubię. Tak to można śmigać.
Make the ground shake.